To proszę nam powiedzieć, co się pani udało w tym roku?
No, podchować dziecko, że tak powiem. Cały czas byłam w domu z dzieckiem, także dziecko, bo coś z pracą, no to niestety, ale jestem w domu na wychowawczym, także z pracą.
A czego właśnie pani by sobie życzyła na ten nowy rok?
No, żeby był udany i finansowo, że tak powiem, i żeby dziecko mi się dobrze chowało i żeby było wszystko w porządku. <laughs>
Mhm. Dobrze.
Dziękujemy bardzo.
Co mi się ciekawego i fajnego przydarzyło w tym roku? Myślę, że to, że obroniłem dyplom, mam zawód.
Mhm.
I co planuję na przyszły rok? Myślę, że znaleźć pracę przede wszystkim. I myślę, że powstanie jeszcze wiele ciekawych rzeczy. Słyszałem, że będzie jakaś nowa galeria tutaj gdzieś przy Lubartowskiej, jakieś podziemne parkingi czteropoziomowe. <laughs> Myślę, że będzie fajnie.
Mhm.
Myślę, że będzie się coś więcej działo niż do tej pory w Lublinie.
Co mi się fajnego przydarzyło?
Dobra.
Fajne jest to, że w końcu skończyłam studia i w tym roku będę się bronić.
Gratulacje.
Mam nadzieję, że coś się ruszy właśnie z rozrywką w Lublinie i będę poznawać więcej nowych, fajnych ludzi.
Nie, służba.
To znaczy ja patrzę od strony kultury.
Mhm.
Mhm.
Podobają mi się pewne po prostu posunięcia, pewne występy, chociażby nawet sam fakt tej opery na Placu Litewskim.
Trawiaty.
Tak, tak, to mi się podoba. I w ogóle występ, kultura, jeśli chodzi o kulturę.
Mhm.
A czego by pani sobie życzyła na nowy rok?
Co ja sobie mogę życzyć? No poprawy po prostu tego, usunięcia tego tłoku w mieście, w sensie pojazdów i tak dalej, rozwiązania w jakiś sposób tego. Bo dojazd z jednego końca miasta na drugi jest tragiczny dla mnie.